Okej, są trzy serie, o które mnie zawsze uparcie prosicie w komentarzach i wszędzie, gdzie się da. I jest to Wakfu, Voltron i Amphibia. Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja. Ja jestem El, a to jest kanał o kreskówkach i animacji. A dzisiaj poświęcę czas jednej z trzech serii, o które non-stop prosicie, czyli Amphibia. W końcu obejrzałam Amfibię i muszę powiedzieć, że to była droga przez mękę. Naprawdę. Przepraszam. Zdaję sobie sprawę z ogromu popularności tej serii, tym bardziej jest mi przykro i źle stwierdzić, że ta seria mnie nie wciągnęła. Naprawdę, dawno się tak nie wynudziłam. Ale to nie znaczy, że seria jest zła, absolutnie. Po prostu mi osobiście nie przypadła do gustu. Ale jak zawsze, każdej serii daję szansę i postaram się przytoczyć same plusy, bo wiem, że w większości z Was seria się ta bardzo podoba. Dlaczego ta seria mi się nie podoba? Opowiem w dalszej części. Tymczasem zapraszam Was do oglądania. Jeżeli ktoś chciałby sobie poskakać po treściach tego odcinka, no to w opisie powinny znaleźć się rozdziały. A i uprzedzam, że ten materiał zawiera śladowe ilości spoilerów, więc oglądacie na własną odpowiedzialność, będę Was ostrzegać przed spoilerami. Zanim przejdziemy do materiału, chciałabym Was zaprosić do subskrypcji tego kanału, żeby było nas więcej. I no, będzie mi bardzo miło, jeżeli zdecydujecie się subskrybować ten kanał. A teraz nie przedłużając, przejdźmy do odcinka. Amphibia, czy też po polsku Płazowyż, to seria stworzona dla Disneya przez Matta Braly, niemalże w tym samym czasie co Owl House, czyli Sowi Dom. Zresztą Matt, tak jak i twórczyni Sowiego Domu, razem pracowali przy Wodogrzmotach Małych. Matt jest głównie storyboardzistą i pracował przy na przykład Steven Universe. Pomysł na płazowyż zrodził się przy okazji pracy przy Wodogrzmotach Małych. Ale jak to się stało, skąd ten pomysł w ogóle i o innych inspiracjach opowiem już za chwilę. Płazowyż to historia w ostatnim czasie bardzo popularnego gatunku. Żeńska protagonistka przenosi się do innego świata i musi odnaleźć drogę do domu. Bohaterką tutaj jest Anne, Amerykanka tajskiego pochodzenia, która przenosi się w świat pełen antropomorficznych płazów. Show bazowane jest na wycieczce z dzieciństwa twórcy, a raczej na doświadczeniach z tej wycieczki. Do Bangkoku w Tajlandii. Matt zdecydował się na bohaterkę, która jest Tajką i Amerykanką, ze względu na to, że sam jest Amerykaninem tajskiego pochodzenia i brakowało mu reprezentacji w popkulturze. Osobista historia Matta jest, jak wielu twórców animacji, bardzo podobna. Matt od zawsze uwielbiał rysować, a takim punktem kulminacyjnym było, kiedy do jego szkoły Do jego klasy przyszedł twórca animacji, który po prostu go zainspirował. Matt Braly jest wielkim fanem anime i Sonika, do czego nawiązania znajdujemy na każdym kroku w serii. Jak twierdzi, płazowyż to taka laurka dla wszystkiego, co kochał w dzieciństwie, co go ukształtowało. Ton serii miał być inspirowany pracami studia Aardman i studia Ghibli. Natomiast fabularnie miało przypominać serię jak Wodogrzmoty Małe i Steven Universe, którymi Matt bardzo się inspirował, twierdząc, że taki format najbardziej mu odpowiada, czyli epizodyczna seria, która pod warstwą losowych historii ukrywa wątek lub wątki, które przeplatają się przez cały serial. Przyznaję również, że jeśli chodzi o fabułę samą w sobie, to miała być strukturalnie standardowa, czyli podział na trzy części, wstęp, rozwinięcie i finał. Inspiracją tutaj były Gargulce z 1994 roku. Natomiast wizualnie show było inspirowane Dark Crystal z 1982 roku i animowaną adaptacją Hobbita. Bardzo zaskakujące było wyjaśnienie Matta, skąd w ogóle pomysł na płazowyż. W jednym z wywiadów Matt twierdzi, że chciał show, które będzie miało protagonistkę, która będzie miała zbliżoną historię do Pacyfiki z Wodogrzmotów Małych. Tutaj cytat. Mając taką postać jak Pacyfika, która się tak drastycznie zmienia, było bardzo satysfakcjonujące i dlatego chciałem serialu, który będzie miał właśnie taką bohaterkę, która będzie musiała się zmienić. Swoją drogą, dlaczego Matt zdecydował się w ogóle na świat zdominowany przez żaby? Światotworzenie w Amfibii jest po prostu fantastyczne, jest naprawdę bogate, kolorowe, barwne i naprawdę bardzo dużo można było wyciągnąć z płazów, co zresztą twórca robi. W każdym razie Matt twierdzi, że wybrał żaby ze względu na to, według niego żaby są takimi stworzeniami, które właśnie definiuje zmiana, bo bardzo drastycznie się zmieniają w ciągu całego swojego życia, czyli od kijanki do pełnej, ukształtowanej żaby. Więc żaby jako kwintesencja zmiany były idealne do motywu przewodniego serii. Jest to oczywiście typowy motyw podróży bohatera, na końcu której bohater zawsze musi dojrzeć, zmienić się i zrozumieć pewne kwestie. Tutaj Anne przede wszystkim uczy się piękna natury, wcześniej brzydziła się żab. Zaczyna rozumieć relacje społeczne, a przede wszystkim dorasta. Ostatecznie wraca do swojego świata jako kompletnie inna osoba, by skonfrontować się z przeszłością, poukładać relacje z rodzicami, czy zrozumieć świat, z którego pochodzi. Oprócz tego innym motywem przewodnim jest tutaj ucieczka. Ucieczka od konsekwencji, od świata, który nas przytłacza, od tego, czego się boimy. Przedstawię Wam teraz parę ciekawostek z produkcji. Zacznijmy od tego, że płazowyż zaczynał od pilota. Pilotażowego odcinka, którego możecie obejrzeć na YouTubie. I już w pilocie widzimy na przykład ropuchy, których wątek pojawia się nieco później w serii. Sprig czy przyjaciółki Anne wyglądają tutaj co najmniej dziwnie, wiedząc, jak ostatecznie wyglądają w serii. Początkowo seria miała nazywać się Amphibialand. Amphibland. Nawet nie umiem tego wymówić.
Sprig przeszedł masę zmian, co zresztą widać chociażby w pilocie. Cały czas zmieniano mu to wiek, to wygląd czy charakter. Swoją drogą Sprig jest wzorowany na trujących drzewołazach karłowatych. Tak ten gatunek żab nazywa się w Polsce. W angielskim ma o wiele przyjemniej brzmiącą nazwę, bo jest kojarzony z truskawkami. Jest po prostu strawberry, coś tam. Także chyba wolę angielską wersję. I zwróćcie również uwagę na to, że Sprig sam kwestionuje to, czy jest trujący, czy nie. W pilocie widać, że Anne niewiele się zmieniła. Ale czy na pewno? Według początkowych szkiców Anne wyglądała co najmniej jak Hilda. Ostatecznie Matt jej wygląd bazował na wyglądzie jego babci, za młodu inspirując się zdjęciami, które miał. Przyciemnił również skórę Anne, reprezentując w ten sposób jego rodzinę ze strony mamy. Kot Domino jest bazowany i nazwany po faktycznym kocie twórcy. Tytułowa tabliczka zaś z serialu nie jest rysowana, jest rzeczywistą drewnianą tabliczką, której zrobiono po prostu zdjęcie. A teraz wróćmy do samego serialu. Zacznijmy od fabuły, która mnie absolutnie nie wciągnęła i nie zaangażowała. Wiele odcinków przewijałam albo po prostu przeskakiwałam, bo nie wnosiły nic do historii, przynajmniej pozornie, i po prostu były nieciekawe. Nudziły mnie. Proszę, nie spalcie mnie na stosie. Potem jednak okazywało się, że te odcinki jednak mają wkład w fabułę główną, ale tak minimalny i niezauważalny, że w sumie niewiele straciłam, przynajmniej moim zdaniem. I ja naprawdę nie rozumiem dlaczego, bo to nie jest pierwszy raz, to nie jest pierwsza taka seria. Serie, którymi strukturalnie Płazowyż się inspirował, na przykład Wodogrzmoty Małe i Steven Universe, są dokładnie takie same. Mają masę odcinków, które tak naprawdę nic nie wnoszą, a główna fabuła jest jakby tłem po prostu. Ale nie wiem, jakoś przy Płazowyżu mnie to odtrąciło. Mam wrażenie, że ta główna fabuła, ten główny wątek, który jest naprawdę ciekawy i wlecze się niemiłosiernie, po prostu tak rozciągnęli tą fabułę, że no to bardziej się nie dało. Ja wiem, że chcieli zrobić 3 sezony, ale bez przesady. Wszystkie odcinki w Płazowyżu traktowałam jako takie typowe zapychacze, filery. Fabuła jest naprawdę genialna, ale jest przykryta ogromną ilością nonsensów, przez które miałam ogromny problem przebrnąć. Czekałam 2 sezony. 2 sezony, żeby wreszcie się coś stało, żebym się wreszcie zaangażowała emocjonalnie w tą historię, w tych bohaterów. I żeby nie było, to nie jest wyłącznie moja opinia. Nawet twórca zdaje się rozumieć ten problem. Przyznaje on w wywiadzie, że jest świadomy tej dłużyzny. Tutaj cytat. Jestem 100% świadomy, że ludzie mówią okej, okej, ale jaka jest ta prawdziwa historia? Ponadto rzeczy, które mi się nie podobały w serialu, to fakt, że jest on bardzo kreskówkowy, w sensie taki przerysowany, wyolbrzymiony, a zachowanie bohaterów jest często infantylne, nierealistyczne i po prostu głupie. Bohaterzy są przy tym tak irytujący. Musieli oni przejść strasznie długą drogę do tego, by dojrzeć i nawet wtedy nadal robią rzeczy, które nie pasują do ich dojrzalszej osobowości. Polly będąca irytującą dla samego faktu denerwowania innych.
Czy niedojrzałość Spriga i Anne w wielu wypadkach. I miałam takie wrażenie, że w ogóle się nie zmienili, mimo tego, że seria tak twierdzi. W ogóle nie przywiązałam się do głównych bohaterów. Nie rozumiem ich postępowania i sposobu myślenia i absolutnie mnie nie obchodzą. Docelowa grupa wiekowa tego serialu to 6-11 lat, chłopcy i dziewczyny. Co by miało sens, dlaczego postacie się tak zachowują i dlaczego strukturalnie serial tak wygląda, ale z drugiej strony Matt mówi w wywiadach, że zależało mu na tym, żeby stworzyć coś, co będzie jednocześnie atrakcyjne dla dzieci, jak i dla dorosłych, żeby wszyscy razem rodzinnie mogli usiąść i obejrzeć serial. I był on dla nich przyjemny. Swoją drogą początkowo Anne i jej przyjaciółki miały być o wiele starsze, miały mieć 15 lat, ale Disney zdecydował się tutaj obniżyć ten wiek, żeby bardziej zbliżyć bohaterów do grupy docelowej. Współcześnie twórcy angażują młodych widzów i pokazują, jak życie może być skomplikowane, trudne i wymagające. W związku z czym Matt chciał w serii zawrzeć intensywne sytuacje, ale musiał cały czas pilnować, żeby sceny nie były przerażające dla młodego widza. I tak mamy głupkowate przygody, które w przeciągu paru sekund zmieniają się w ciężkie i przerażające historie. O kreskusie! Kurczę, on przecież przekuł ją mieczem! Zrobił z niej szaszłyk. Na wizji! W Disneyu! Śmierć na wizji w Disneyu! Wow! Swoją drogą nie mam pojęcia, jak ona to przeżyła, ale... No i to jest coś, czego oczekuję. A jak już jesteśmy przy Marcy, to muszę się poprawić. Nie wszystkie postacie mnie irytowały. Uwielbiam Hop Hopa, ale najbardziej chyba lubię Marcy i Saszę. Podoba mi się ich relacja z Anne, ta dynamika pomiędzy nimi. Podoba mi się Sasha, jej przemiany czy moralny konflikt. I wygląda na to, że to nie tylko ja. Najwyżej oceniane odcinki są te, które są finałami i te, które skupiają się na przyjaciółkach Anne. Mogę tylko domniemywać i potwierdzić swoją tezę, że dlatego, że są to odcinki, które pchają fabułę do przodu i rozwijają główny wątek, zamiast skupiać się na jednoodcinkowych przygodach i stąd te wyniki. Co jeszcze mi nie pasowało w tej serii, to już takie małe rzeczy, które specjalnie nie są istotne, a ja się tylko czepiam. Jest dużo tajemnic, które są na siłę przyciągane, a ostatecznie niewyjaśniane wystarczająco. Na przykład roboty. Czemu nikt tam nie zaglądał od tylu lat? Jak je tworzono? Czemu je tworzono? Czemu właściwie przestali? Jaki był ich cel i funkcja? Bo na końcu dowiadujemy się, kto je stworzył, ale nic poza tym. I wiecie, w takim razie po co było to całe foreshadowingowanie, nie wiem jak to po polsku nazwać, nawiązania i takie smaczki, które wskazują na to, że one są dosyć istotne i będą istotne w dalszej części serii. I sprowadzają mnie tylko do tego, że no tak, taka sobie tajemnica, nie? Były roboty i tyle. I jest naprawdę dużo takich rzeczy w tym serialu. No i jeszcze taki mały brak konsekwencji, tutaj mam na myśli decyzje stylistyczne, jak ubrania i włosy Anne. Rozumiem ten zabieg, taki projekt postaci, ale na litość Kreskusa, ona już jest tam parę miesięcy i miała okazję się przebrać, miała okazję się umyć.
Mało tego, są odcinki, gdzie się myje, gdzie się czesze i przebiera, a potem ponownie wraca do tego samego wyglądu i sama zauważa, że ma te przeklęte liście we włosach i nic z tym nie robi. I twórca Matt nawet wyjaśnia, że w założeniu miało to rodzić pytania typu kiedy znajdzie nowy but, czy w ogóle go znajdzie, czyli znowu na siłę przyciągana tajemnica, w cudzysłowie. Wyjaśnia, że miało to wspierać ideę, że Anne czuje się nie na miejscu, wyobcowana, że wygląda jak ktoś, kto dopiero przeniósł się do zupełnie nowego świata. Gdyby miała czyste włosy i oba buty, odróżniałaby się od świata przedstawionego. I ja to naprawdę absolutnie rozumiem, ten cały motyw, ale jakoś Marcy i Sasha się przebrały. A teraz to, na co wszyscy czekają i co ja sama lubię, bo jest mocną stroną tego serialu, czyli teorie, przypuszczenia. Wiadomo, że serial nadal trwa. Jest obecnie w czasie hiatusu, czyli tej przerwy między odcinkami i dalej czekamy na drugą część trzeciego sezonu. Przy czym trzeci sezon jest już ostatni i tak jest to potwierdzone. I przyznam szczerze, że pod koniec faktycznie utrzymują moją uwagę. Naprawdę jestem ciekawa, co się stanie. Jak uda im się wrócić do żabiego świata? Czy przyjaciółki się pogodzą? Jak to się wszystko skończy? Bo poprzeczka jest dosyć wysoka z całą inwazją na ziemię i opętaniem Marcy. O co chodzi ze skrzynią? Jestem naprawdę ciekawa, jak działa ta skrzynia i skąd się w ogóle wzięła. Mam nadzieję, że to wyjaśnią. Kolory na skrzyni reprezentują trzy przyjaciółki i ich specjalne umiejętności. Możemy więc oczekiwać, że pozostałe przyjaciółki też zaczną zmieniać się w Super Saiyanina. Kolory tutaj reprezentują zielony inteligencję, niebieski dobroć i fioletowy siłę. Dziewczyny są częścią przepowiedni, ale co tak właściwie miały przepowiadać? Połączenie światów, wstąpienie żab do naszego świata, nową erę w świecie żab? Chciałabym zwrócić tutaj uwagę na jedną rzecz. Dziewczyny musiały naładować klejnoty do skrzyni. Anne nie naładowała klejnotu do końca, na co zwrócono naszą uwagę. A w animacji jak coś jest pokazane, to znaczy, że jest istotne. Zatem co to znaczy? Że nie może kontrolować swojej mocy? Że moc nie jest w 100%? Czy może jeszcze coś innego? Na pewno w kulminacyjnym momencie coś się w związku z tym stanie, co utrudni zadanie naszym bohaterom. A jak zakończy się cała seria? Obawiam się, że szkatułka zostanie zniszczona. I to dzięki właśnie mocy, czyli przez dziewczyny Saszę, Marcy i Anne. W ukrytej wiadomości jest powiedziane, żeby znaleźć matkę Olmsów. To takie stworzonka po polsku pod nazwą odmieniec jaskiniowy, ale raczej takiej nazwy nie wykorzystają w polskim tłumaczeniu. No może. W każdym razie należy znaleźć matkę, która poprowadzi do przeznaczenia. Kim ona będzie i jaką odegra rolę. Zakładałabym, że jedna z przyjaciółek króla Andriusa, którą widzimy, która ukradła szkatułkę i która przekazała ją na ziemię, może być tą matką, przy czym z drugiej strony jest ona zupełnie innym gatunkiem płaza. W każdym razie, o ile żyje, to wydaje mi się, że też jest dosyć istotna i się jeszcze pojawi. Chyba że już odegrała swoją rolę za życia. Może matka Olmsów tak naprawdę stworzyła to pudełko. Jedyne powiązanie, jakie mamy na chwilę obecną, to te dwa Olmsy, które już widzieliśmy w serii.
Hej, tutaj El z przyszłości. Edytując ten odcinek wpadłam na dwie teorie. Pierwsza, ta przyjaciółka króla. Przypomina mi Spriga. Czy też myślicie, że mogłaby być jego matką? Dlatego Hop Hop wiedział nieco więcej o szkatułce i dlatego cała historia dotyczy właśnie rodziny Spriga, a nie kogoś innego? I druga teoria, zwróćcie uwagę na oryginalną nazwę pudełka. Calamity Box. Pudełko nieszczęścia, czy tam szkatułka nieszczęścia. Ale calamity znaczy też katastrofa, kataklizm albo plaga. Wiecie, z czym mi się to skojarzyło? Z jedną z plag egipskich, kiedy to właśnie żaby opanowały Egipt, zaczynając wychodzić z wód. Co jeśli to jest nawiązanie i właśnie tym jest ta inwazja, czyli kolejną plagą egipską, czy tam nawiązaniem do plagi egipskiej, tylko na większą skalę. Albo po prostu koniec świata. W każdym razie, co myślicie? Jakie są wasze teorie? Kim jest ta matka Olmsów? Czy się pojawi w ogóle? Czy te dwa Olmsy, które już widzieliśmy, są z nią powiązane? No powinny być, no bo raczej po co by mieliśmy cały odcinek o nich? Może ta salamandra ze świątyni też będzie istotna w całej tej historii. Jedyne, czego jestem stuprocentowo pewna, to to, że szkatułka zostanie zniszczona i prawdopodobnie zostanie zniszczona za pomocą siły i mocy, nowych mocy Saszy, Marcy i Ann. Oczywiście jak już Marcy wróci z bycia opętaną. W ogóle czym jest w ogóle to stworzenie i czemu jest tam elektronika? No bo to stworzenie to jest tak naprawdę AI, nie? Czyli sztuczna inteligencja, która jakby rządzi całym tym światem. Także skąd w ogóle się wzięła? O co w ogóle chodzi? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tych teoriach i jak się seria zakończy. Podsumowując, Płazowyż ma zbyt zdawkową fabułę, która się jeszcze w dodatku tak długo rozwija, że nie zdołała mnie zaangażować. Co nie zmienia faktu, że jest naprawdę fascynująca i ciekawa. Światotworzenie jest tutaj naprawdę świetne. Podoba mi się to, jak wykorzystali motyw żab, które zresztą lubię. Ja lubię żaby z jakiegoś powodu. I jestem naprawdę ciekawa, jak się zakończy, bo tak jak powiedziałam, poprzeczkę postawili naprawdę wysoko, więc oczekiwania moje też są dosyć wysokie. Nie rozumiem trochę hype'u, który teraz jest na tą serię. Uważam, że jest trochę zawyżony, ale to, że ja go nie rozumiem, nie znaczy, że nie jest faktyczny, bo naprawdę bardzo, bardzo dużo osób lubi tą serię i widzi w niej prawdopodobnie coś, czego ja nie dostrzegam. Także mimo wszystko ją polecam, ale dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, dlaczego wy lubicie tą serię. Powiedzcie mi, dlaczego wy lubicie tą serię i być może to sprawi, że zrozumiem pewne rzeczy, których sama nie dostrzegłam. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na wszystkie moje media społecznościowe, do subskrypcji tego kanału, na kanał Kreskówkast. Dziękuję wszystkim moim patronom, którzy wyświetlają się tutaj. Jesteście niezastąpieni. No i co? Czekamy na zakończenie tego sezonu, na zakończenie serii. Zobaczymy, jak się potoczy. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć!